Pomalutku uczymy gołębie reakcji na gwizdek. Praktycznie część bardzo mocno reaguje, jeszcze reszta nie. One są rano karmione. One nie jest tak, że one są cały dzień głodne. Rano są karmione, teraz dostały po prostu parę garści tutaj, żeby niektóre sobie wskoczyły. Mają wiedzieć, o co chodzi. Praktycznie te pierwsze gołębie w tym boksie to jest 280 parę gołębi, które są pierwsze wpisane. Jeśli widzimy, że przez jakiś dłuższy czas nie ma gołębia albo nie był w ogóle odbity, czyli wiadomo, że już go w tej chwili nie ma. No, ewentualnie obrączka elektroniczna się zepsuła. Jest tam kilka gołębi, których praktycznie nie ma. Kilka gołębi jest zgłoszonych, czekają na wymianę. Jeśli widzimy, że nie ma gołębia, możemy śmiało gołębia na to miejsce dosłać, tylko przy dosłaniu też prosimy opisać, że to jest gołąb na wymianę, żebym ja nie szukał, bo ja mówię, ja statystyk praktycznie nie oglądam tak dokładnie i nie szukam czyjego gołębia brak. Jeśli hodowca zauważy swojego gołąbka, że go nie ma, jak najszybciej możemy dosyłać. Na wymianę gołębie przyjmujemy do 30 maja, czyli jest jeszcze czas, ale mówię, czym prędzej, tym lepiej. Oczywiście gołąbek najlepiej jak będzie zaszczepiony. Niezaszczepione gołębie, to mówię, to różnie z nimi bywa. No, oczywiście już do tego boksu nie trafi, on trafi do następnych boksów lub do ostatniego, zależy kiedy będzie wysłany. Tamte gołąbki za tymi drzwiczkami są jeszcze praktycznie niewypuszczane. Dzisiaj trochę rano wypuściłem, później wskoczyły do środka. Tam kilka przechodziło już może przez anteny, reszta na pewno nie, niektóre na pewno nie wyszły. Te były wszystkie wygonione ostatnie 2-3 dni, czyli jak już to wszystko przechodzi przez anteny.
Na pewno kilku gołębi brakuje, na pewno kilku gołębi nie ma w 100%, bo na przykład też mi już przywieźli obrączkę od gołębia Darka Bieńka, którego zjadł chyba jastrząb, no bo to nic innego, on 10 km od domu znaleźli obrączki przy piórach, czyli mi to przywieźli. Ale mówię, no tak to bywa. Część nieraz wiemy los takiego zaginionego, o resztę się nigdy nie dowiemy. Ale mówię, tak jak widać na statystykach, czyli których gołąbków nie ma, te możemy śmiało, śmiało sobie dosyłać. Ewentualnie, tak jak mówiłem kiedyś, że się zdarzy, że na przykład obrączka elektroniczna się zepsuła, no to będziemy widzieć przy pierwszym koszowaniu. Na to nie mamy w ogóle wpływu i jeżeli tak będzie, no to weźmiemy te obrączki, tego gołębia po prostu dopiszemy i sobie będzie leciał w rywalizacji takiej sportowej, o tak powiedzmy, chyba że go się ponownie opłaci i będzie leciał na swoje konto. Do usłyszenia, dobry lot.